Nie to, że boli mnie brzuch, to jeszcze nie mogę, e, to jeszcze <laughs> czuję, że chce mi się jeść i, i nie wiem, czy, czy jeść, czy, czy nie jeść, bo mnie strasznie boli brzuch. Siemano, ja jestem Marcel Gitara i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I, dzi i dzisiaj, e, i dzisiaj będę jak jadł tylko żółte rzeczy.
Z, razem ze mną! To ja.
A ona będzie, a ona będzie jadła?
Zielone.
Zielone rzeczy ona będzie jadła.
Ale w następnym odcinku nie będę, bo jestem Marce, Marcela Gitary tylko koleżanką, więc niestety nie będę w następnym, bo wyjeżdżam jutro.
Dobrze, więc od teraz patrzcie, jest godzina e, dziesiąta czterdzieści sześć i jutro będziemy musieli do dziesiątej czterdzieści sześć je, jeść tylko żółte, ja będę jadł tylko żółte rzeczy, a ona,
Nie będzie jeść.
a ona jutro nie będzie jeść, bo ona już wyjeżdża jutro, więc od tego momentu zaczynamy challenge!
Przesuń się.
E, I teraz e, ja was, ja wam, za, ja wam, zaraz wam pokażę, co, e, co będę jadł. Takie rzeczy ja będę, to jest e, tymbark do picia.
Ja będę jadła to z Marcelem Gitarą i to
E, to są, tutaj są też zielone, a ja będę tylko żółte. Tutaj e, i żółte, a tutaj...
są zielone i żółte, a tu są żół- zielone i żółte.
A, a to jest, e, no...
Tylko dla gitary. Na jutro.
Tak, i... E, albo na dzisiaj, dobrze. I teraz ja będę e, jadł śniadanie, więc zaraz się widzimy.
Niestety, ale rozmyśliłam się i nie chcę zielonego, tylko czerwony.
Ona będzie jadła czerwone rzeczy, a ja żółte, więc teraz patrz.
Ale zje, zjem zdrową paprykę. W sumie nie, nie jem papryki, tylko coś innego.
E,
Pójdę po U F O.
dobra, to,
Idę po U F O, poczekaj gitara.
to jest moje śniadanie, to jest e, owoc, a tu jest jeszcze moje picie, więc zaraz się widzimy, jak tylko jeszcze moja koleżanka przyjdzie. Dobrze, słuchajcie, i ja już zaczynam jeść, a to a, y, am.
U F O je. Jem U F O.
U F O je. Okej, a ja jem to. Mmm. Pycha.
U F O cię nawiedza.
Więc widzimy się, jak zjemy. Dobrze, słuchaj.
Dobra, zjedliśmy już śniadanie i teraz idziemy umyć zęby. Chodźcie z nami.
Tak, tylko to... Tak, dobrze. Zaraz widzimy tutaj. Dobrze, słuchajcie, a teraz...
Teraz kolejna mycie zębów.
Zębów! Więc zaraz się widzimy, jak umyjemy. I teraz, i teraz ja wezmę sobie, e, będziemy oglądać YouTube'a, więc zaraz się widzimy, widzowie.
I teraz oglądamy Wojana, bo zawsze, ja zawsze oglądam.
Do Wojana. Siemano, kolano, słuchajcie, nie wiecie, nie wiecie, co się wydarzyło właśnie. Wszyscy mi pisali, gdzie jest Kati, gdzie jest Kati. Kati gdzieś po prostu zabłądziła albo coś zniknęła, ale dzisiaj mam nadzieję, że się w końcu dowiemy, co jest z nią grane, ponieważ patrzcie, co jest przed moim domkiem.
Ja będę pić też.
Aaaa! Różowe serduszko to na pewno jest Kati, to na pewno jest Kati, ponieważ no, kto zostawia takie rzeczy?
I teraz widzimy się, jak obejrzymy już to do końca i będzie następna godzina, żeby zjeść obiad albo e, no podwieczorek. Dobrze, skończyliśmy już oglądać Wojana i teraz odezwę się dopiero po zupie, bo zjem sobie jakąś dobrą zupkę żółtą i odezwę się dopiero po zupce. Więc do zobaczenia po zupce. Słuchajcie, e, no jestem już po obiadku, więc teraz patrzcie. E, piszę książkę, część drugą i jeszcze sobie będę podjadać M M S-y, więc widzimy się, jak będzie osiemnasta, czy nie wiem, no późno jakaś godzina. Nie to, że boli mnie jeszcze brzuch, to nie wiem, czy jeść, czy nie jeść, bo mnie strasznie boli brzuch i jestem głodny po tym. Po tym challenge'u jeść żółte rzeczy. Zobaczymy, czy jutro pójdzie lepiej, będzie lepiej. Więc do zobaczenia jutro rano. Buu! Dobrze, kochani, ja mam już swoje żółte śniadanie i zaraz zjem. I tak jak wam obiecałem, to znaczy, że o dziesiątej czterdzieści dziewięć mm, no, włączę nagrywanie, żeby się z wami pożegnać, więc do zobaczenia o tej godzinie. Dobrze, słuchajcie, ja już e, kończę odcinek, bo jest już dziesiąta czterdzieści sześć. Myślę, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie e, lajka, subskrypcję na moim kanale, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, czy chcecie takich więcej kolejnych odcinków, czy nie. Pa!